Znajdujemy się w gminie Kórnik na polu u pana Adama Obiegałki na plantacji cebuli zimującej. W całej Wielkopolsce są rejony, gdzie uprawia się bardzo dużo cebuli i to cebuli różnych typów. Wśród nich dużą popularność ma uprawa cebuli zimującej. Znajdujemy się na plantacji cebuli Wolf z hodowli Hazera, która była wysiewana około 25 sierpnia. Plantacja nawadniana. Jeśli chodzi o samą odmianę, jest to odmiana na tyle uniwersalna, że można ją przeznaczać zarówno na wczesny zbiór pęczkowy, jak również na zbiór na biało jako cebulę obcinaną. Aktualnie tutaj na tej plantacji jest część cebuli wykopanej i ta cebula dosycha i będzie sprzedawana na łuskę. Wolf należy do tych odmian, które do tego celu jak najbardziej się nadają. Po przeglądzie w przeciągu ostatnich 2-3 tygodni wielu producentów docenia tego Wolfa ze względu na to, że jest wierny w plonowaniu. Może nie jest to odmiana najwcześniejsza, natomiast tutaj, jeżeli nie braknie nam nawozów, wody, odpowiedniej agrotechniki, naprawdę ten Wolf potrafi się odwdzięczyć super plonem. W naszej ofercie jest wiele odmian cebul zimujących. Na razie najwcześniejszą odmianą jest odmiana Nevix. Są też odmiany późniejsze od Wolfa, przykładowo odmiana Panther, około 2 tygodnie nawet późniejsza od Wolfa, potrafi zrobić bardzo duży plon cebul bardzo dobrej jakości. No tu szczególnie polecane dla tych osób, które nie patrzą na wczesność, ale patrzą na jakość samej cebuli i chcą ją przeznaczać na przykład do sprzedaży na worek. Uprawa cebuli zimującej jest trudnym tematem z kilku względów. Jednym z aspektów, które mówią o tej trudności, jest możliwość jarowizacji. Tu ja od kilkunastu lat, prawie 20, pracuję z tą odmianą, obserwuję ją. Także w przypadku Wolfa, jeżeli dotrzymamy odpowiednich terminów agrotechnicznych, zwłaszcza terminu siewu w okolicy 25 sierpnia, to można powiedzieć, że jest to jedna z odmian, która jest najmniej podatna na kwitnienie. Przy uprawie zimówek ważna też jest zimotrwałość. Odmiana Wolf wyróżnia się na tle odmian konkurencyjnych, jeśli chodzi o samą zimotrwałość.
Ta cebula, na której się tu znajdujemy, to jest plantacja o powierzchni 4,5 hektara. Termin siewu tej cebuli to był 25 sierpień. Zastosowaliśmy odpowiednie nawożenie. Przed plonem były ziemniaki. Po orce czekaliśmy kilka razy, trzy razy były zwalczane chwasty metodą mechaniczną. No i 25 sierpnia, koło 10 sierpnia, kiedy się zbliżał termin siewu, nie chciałem siać 10 sierpnia ani 15. Uważałem, że to jest termin zbyt wczesny ze względu na jarobizację tej cebuli. No i wysialiśmy odpowiednią dawkę nawozów zgodnie z analizami gleby, które zostały przeprowadzone w stacji chemiczno-rolniczej. W miarę czysta plantacja, nie wiem, czy dzięki tym kilku zabiegom mechanicznym, które zostały na tym polu wykonane, zrobiliśmy sporą redukcję, mi się wydaje, chwastów w tym momencie. Moje doświadczenie z uprawą cebuli ozimej sięga kilkunastu lat. Ja 15 lat temu uprawiałem tę właśnie odmianę i poznałem ją dosyć mocno, ale później nastąpiły takie okresy niepowodzenia w uprawach, a to były mrozy, a to źle przezimowała, a to źle powschodziła i zmusiło mnie to do przejścia na uprawę cebuli jarej i po tych kilkunastu latach postanowiłem wrócić do uprawy cebuli ozimej i wybrałem właśnie odmianę Wolf, z którą miałem wieloletnie doświadczenie, kilkanaście lat wstecz. To jest moja cebula, odmiana Wolf.
Obserwując stan plantacji cebul z siewu wiosennego, który na chwilę obecną jest bardzo różny, bo nie każdy zdążył w optymalnym terminie zasiać cebule wiosenne. Myślę, że warto się pokusić o uprawę cebul zimowych. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.hazera.pl do śledzenia mediów społecznościowych, gdzie są relacje, konta na Facebooku, jak również do bieżącego śledzenia portalu e-Warzywnictwo, gdzie również na bieżąco publikowane są relacje nasze z pól.